Ileż można mówić, ileż można grozić po prostu cały czas? Już! Do roboty!
Siema. Cześć, z tej strony Dawid, aka Corvo, aka montażysta, aka Hu. Witam was serdecznie w tym specjalnym odcinku, jakim jest Questions and Answers. Zadaliście tyle pytań. Czy wy jesteście poważni? Nie przedłużając, przejdźmy do pytań. Gdzie są kurna moje okulary? Chatox kropka p l. Kiedy gramy w Roblox? Nie, proszę. Proszę, nie. Usagi napisał. Ruchasz się, czy trzeba z tobą chodzić? To trochę gejowe, gościu. Halron. Wolisz jeść czy pić? Pić. Kaźmierz, najpierw mleko czy ocet? Kurwa mać. Ishimura napisał. Jak poznałeś Kromkę chleba? Z Kromką jest taka ciekawa sytuacja, że poznałem go poprzez oglądanie YouTube'a. Opowiadałem o tym już niejednokrotnie na streamach. Ogólnie polecam Twitch T V slash pokój wytrzeźwień. Tam często streamuję. Co weekend dokładnie o dziewiętnastej, także zapraszam serdecznie. Kiedy Rok wstawił swój pierwszy materiał z Rainbowa i zaprosili właśnie Kromkę, zobaczyłem, jak to jest koks w tą gierkę, zacząłem się jarać jego skillem, znalazłem jego kanał, subskrybowałem go od tamtej pory. Nie pamiętam, ile czasu było temu, pewnie teraz na ekranie się wyświetli, ale od tamtej pory właśnie od tego odcinka subskrybuję go, oglądam i jest to jeden z moich ulubionych youtuberów na polskim YouTubie. Dla mnie to jest mega zaszczyt, mega radość, że mogę montować filmy, że mogę go poznać, pisać z nim, w ogóle, że nasza znajomość jakby rozwija się. U P X. W jakim województwie mieszkasz, a jak możesz, to podaj dokładniej. Tak jak dokładnego miejsca ci nie podam, to mogę ci powiedzieć, że mieszkam na Podlasiu. Przynajmniej na razie. Matyniux. Gdzie bądź jak poznałeś się z ekipą? Cała idea ekipy, jak wtedy siedziała w mojej głowie, to poznawanie nowych ludzi, streamerów, youtuberów, nawet ludzi, którzy po prostu grają na jakichś grupkach społecznościowych. Poznawanie się nawzajem, wymienianie się zdaniami, wspólne granie. I tak oto powstała i powstaje ekipa, ponieważ według mnie jest to taka mała społeczność, która ciągle się rozrasta i nie ma sensu zatrzymywać, ponieważ coraz to nowi członkowie do nas dochodzą, coraz to nowi członkowie nas poznają, przychodzą na Discorda, gadają z nami, poznają nas, spędzają miło czas, więc no. I całej ekipie i przyjaciołom Pokoju Wytrzeźwień serdecznie dziękuję za to, że jesteście i tyle ze mną wytrzymaliście. Serduszko dla was. Szalony Kamil. Skąd dowiedziałeś się o Rainbow Six Siege i co myślałeś o tej grze, jak zaczynałeś? O Rainbow dowiedziałem się z materiałów Uroka, później u Kromki. Nie wiem, czy kupiłem grę przed premierą odcinka u Kromki, czy warto kupić Rainbow Six Siege, czy dopiero po. Wydaje mi się, że przed. Grałem od premiery w tą gierkę solo, co nie dawało mi kompletnie frajdy, przez co odstawiłem tę grę na kilka tam miesięcy. Czekałem, po prostu czekałem, czy, czy to jeszcze mnie do siebie przekona. Później właśnie poznałem ekipę, wróciłem do gierki na operację chyba Velvet Shell, tak mi się wydaje. I od tamtej pory właśnie gram sobie w Rainbowka z ekipą. Francesco dwadzieścia cztery. Jak dużo płaci ci Kromka, że zgodziłeś się z nim pracować? X D D, znak zapytania. Kromek mnie do niczego nie zmuszał. Dla mnie to jest mega przyjemność montować mu materiały, mega frajda. Bardzo lubię jego content. I wszystko zaczęło się od tego, że wstawiłem jego Q and A do swojego odcinka, gdzie troszeczkę prześmiewczo się zachowywałem.
Jestem największy w Battlefieldzie, I największy w Rainbowle, bo jedyny.
Kromek to zobaczył, skomentował teaser nawet na Facebooku, potem sam odcinek w komentarzu i od tamtej pory była cisza. Po kilku lub po kilkunastu tygodniach dostałem wiadomość na Messengerze od Maxiego i powiadomienie na Facebooku od Wiktorii. Bardzo wam za to serdecznie dziękuję, bez was to by się naprawdę nie udało. Dowiedziałem się, że Kromek poszukuje montażysty. I o dziwo miał być to montażysta, który montowałby mu filmy Funny Moment, takie meme. Napisałem do niego po prostu. Wiedział, kim jestem, bo wiedział mój odcinek, wiedział, co potrafię zrobić. Zmontowałem mu film, wtedy siedziałem chyba przez dwadzieścia cztery godziny, zmontowałem mu film, żeby być jak najszybszym, żeby to zrobić jak najszybciej, żeby mi się po prostu udało. Bardzo chciałem po prostu montować, bo dla mnie to była inspiracja, jakby nie patrzeć też idol, więc strasznie chciałem zmontować mu film, pokazać mu, że potrafię to zrobić jak najlepiej i że wyjdzie to kozacko. Kromkowi się spodobało i takim oto sposobem nawiązaliśmy współpracę. Mega się z tego powodu jaram. Kondrow. Czemu pokój wytrzeźwień? Czemu corvo? Na to pytanie też odpowiadałem wiele razy na streamach. Twitch T V slash pokój wytrzeźwień. Miałem pomysł na kanał, wiedziałem, co chcę na nim robić. Powiedziałem Kubie i chłopakom, że chcę robić funny moment z gier, że nie potrafię grać skillowo, ale jesteśmy chociaż zabawni. Chciałbym pokazać ludziom, że potrafię montować i że zrobimy dobry content funny moments. Tak od pomysłu do pomysłu, od słowa do słowa doszedłem do wniosku, że może coś jednak związanego z alkoholem, mimo że sam alkoholu nie piję, to stwierdziłem, że jednak ludzie chodzą często uśmiechnięci po nim i szczęśliwi. Najpierw padła Izba Wytrzeźwień, ale że wyszukiwarka Google pokazywałaby inne rzeczy, stwierdziliśmy, że to będzie pokój wytrzeźwień. I tak powstał pokój wytrzeźwień. A corvo dlatego, że główny protagonista jednej z moich ulubionych gier komputerowych, jaką jest Dishonored, ma na imię corvo.
Po prostu.
Bochi. Ulani czy Usagi? Oddalam to pytanie. The Black. Czy na dziesięć k subów zrobisz trzysta sześćdziesiąt jeden na krześle? Na streamach robiłem już kilka razy trzysta sześćdziesiąt. Twitch T V. I powiem wam, że na dziesięć tysięcy subów powstanie coś naprawdę specjalnego, więc jeżeli jeszcze tego nie robicie, zostawcie suba, o tutaj na dole i lecimy po dziesięć tysięcy koła. Zobaczycie. Warto. Zostawcie tą subkę, proszę. Jestem dobry chłopak, dobre filmy robię. Proszę. Paweł Kopeć, R sześć czy Warzone oraz ulubiona broń z R sześć oraz Oskar Bożecki, ulubiona broń w Warzone. Na ten moment najlepiej gra mi się teraz w Warzone, chociaż wróciłem teraz do Rainbowa, więc mam nadzieję, że to jeszcze się wyrówna lub nawet Rainbow przebije Warzone. Zobaczymy jeszcze. Ulubionej broni nie mam w R sześć, wszystkimi lubię grać, wszystkimi operatorami raczej lubię grać, nie ma jakiejś takiej jednej broni, którą potrafię grać, lubię grać i, i no, nie jestem jakimś tam koksem. A w Warzone i Call of Duty najfajniej mi się gra Ramem, Grałem, M P pięć i Karem. Borax. Jak można z tobą zagrać, bo nowy jestem na kanale, a tu śmiesznie jest i aż <laughs> prawie chce się żyć. Wbijasz na Discorda, który jest podany właśnie w opisie i na inne socjalki też możecie od razu wbić. Wbijasz na Twitcha i czekasz, aż będę grał z widzami. Wtedy możemy pograć. Oraz na Discordzie możesz też mnie złapać, napisać, pogadać, może coś pograć. Zapraszam serdecznie. Super memy z moją mordką, emotki, e, fanarty, dużo więcej.
I najlepsi ludzie na świecie. Clappy the Fox. Ile za ściągnięcie koszulki? Nie! Erno Nemeko. Czy będziesz kiedyś nagrywać całe mecze? Nie przewiduję całych meczy, nie planuję. Kocham montować, to jest moja pasja i jakby też nie patrzeć całe moje życie, więc myślę, że jednak będę wszystkie materiały montował. Chyba że z jakichś turniejów, chociaż też wątpię. Szymon Kalinowski. Kiedy Warzone z Kromką? Kromek! Kiedy gramy?
Nie.
No okej. Kasztan Power. Jaki jest kolejny cel w karierze? Cele, jakie sobie postawiłem do końca tego roku, to tysiąc followów na Insta, tysiąc followów na Twitchu, pięćset osób na Discordzie i dziesięć tysięcy subskrypcji na YouTubie. Wiem, że to dużo, ale wiem też, że jako najlepsi widzowie pomożecie mi w osiągnięciu tych celi. A moim głównym celem w karierze i marzeniem jednocześnie zostanie montażystą, youtuberem i streamerem na pełen etat. I mam nadzieję, że z waszą pomocą mi się to kiedykolwiek uda. Historia pod nosem. Czy w piwnicy Kromki jest duża wilgoć? Jeśli możesz, podaj w procentach, namierzymy i pomożemy. Kochani, nie mogę mówić tego głośno.
E!
Jestem ciągle na podsłuchu.
Co to ma być? Co ty sobie wyobrażasz, że... Co ty, co ty mówisz tutaj?
Ale postaram się to powiedzieć, jak najszybciej będę mógł.
Już do pracy wracać? Będziesz pieprzył jakieś bzdury?
Idzie, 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 idzie.
Zaraz ci wyjaśnię, gościu.
Wilgoć wynosi tutaj dwadzieścia.
Nic tylko się opierdalasz.
I tak oto pora zakończyć nasze pierwsze Q and A na tym kanale. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie lajkacza, napiszcie jakiś pozytywny komentarz oraz napiszcie tam od razu, jaką serię lub grę chcecie zobaczyć na tym kanale. Wbijajcie też na inne socjalki, które są tutaj podane w opisie. A ja w czasie uciekam. Dziękuję wam za trzy tysiące subskrypcji. Mam nadzieję, że już niedługo przebijemy próg pięciu tysięcy, dziesięciu i ciągle będziemy lecieć w górę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa. Kromek zagramy?
Nie.
No proszę.
Jak twoi widzowie wbiją pięćset łapek w górę, to porozmawiamy.
Dobra.